Dzień dobry widzowie, bądź dobry wieczór. Eee, zależy kiedy to oglądacie. Miłego dnia wam życzę, od tego zacznijmy. A teraz czas na dziesiąty, dziesiąty dzień wakacyjnych vlogów Persivala. Drugi dzień, w którym mamy auto i najprawdopodobniej ostatni.
Chodź do mnie.
Jedziemy do Sa... Sadi, Sade, Side. Do Side jedziemy, tak? I zapraszam was do oglądania. Zobaczycie, co dzisiaj zobaczymy. Dobra widzowie, pierwsza pauza, pierwsza przerwa. Pierwsze miejsce, w którym się zatrzymaliśmy w Side. Ponoć jakieś wodospady są. Śmietnik, rakieta. Ponoć jakieś wodospady tu są.
Jaki śmietnik, to jest butelek.
Czyli śmietnik. Chyba pięć euro za osobę, jeśli się nie mylę. Nie, tam... Czego tam, nie wiem. Są na jakiś sklep, jak na razie widać.
A
Zobaczymy, co tam będzie. Zobaczymy. Yo, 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 widzowie, jesteśmy nad tym wodospadem, to tak wygląda. Kosztuje to mało, dwanaście euro za czteroosobową rodzinę. Tam też jest jakiś wypływ. Ale zastanawiam mnie bardzo, czy tu wolno pływać, bo tu jest jakiś facet. Tam jakieś dzieci pływają. Tam też jest jakieś dziecko, ono ma może dwanaście lat.
Tam jakieś spina się i
Tam też jest jakieś dziecko. Czy tam w ogóle wolno być? Widziałem, jak jedno dziecko tu próbowało przepłynąć, to je tak znosiło. Ono chciało przepłynąć y, stamtąd tu, a je znosiło siu. I w sumie nie wiem, dokąd dopłynęło. Ale
się utopiło.
jak to dziecko ma z osiem lat jakieś.
A ten cały pływać chyba może.
Jak oni tam weszli? Oni tam w ogóle mogą być?
O nie, oni tędy tak, tutaj tak, tak.
Ale no sam wodospad niezły nawet, nie powiem, że nie. Tu ładne zdjęcie byłoby. Niezły wodospad, nie powiem, że nie. Ale te dzieci i ten facet mnie ciekawią bardzo. Ogólnie spoko miejsce. W ogóle pisał, że są jakieś V R games, więc jeśli będą gry na V R, to idę. Jeśli nie, to e, nie. S. Ty, tam też jest jakiś dzieciak na skale, tego nie zauważyłem jeszcze. Sporo ich tu. O, widzicie? On tak naprawdę płynie prosto, jakby chciał płynąć y, tam, tam, tam. Ale go tak znosi, że on płynie ten.
Na, na drzewo.
Widzicie, jak go znosi?
Ło, jak nosi, widzisz?
To w sumie wodospad, nie wiem czego się spodziewać, ale i tak. Nie wiem, jak oni, co oni tam robią, szczerze. Dobra, widzowie. Tak jak widzieliście, byliśmy nad, nad wodospadami. Mamy loda. I nie mam pojęcia, jak tam ludzie wchodzili, bo tam nigdzie nie ma wejścia. Chyba że od drugiego brzegu jakoś. No nie wiem, czy tam się da wejść. Tak więc teraz chyba mamy ruiny jakieś. Ale nie mam pewności, wiem, że w Side były jeszcze ruiny Apollina, ale nie wiem, czy to na nie jedziemy, czy gdzieś indziej. Więc ruiny i później chyba w centrum, nie wiem, czy coś jeszcze będzie. Tak więc widzimy się na następnym przystanku. Tak jak mówiłem, widzowie, znajdujemy się w jakiejś mieścinie obok. I w sumie cały czas nie jesteśmy w Side, ani teraz, ani wtedy, bo do Side pojedziemy dopiero później. I tam są jakieś ruiny Apollina i wtedy tam pojedziemy. A teraz e, spytałem, co tu jest? River. River znaczy rzeka. Rzeki mamy w Polsce. Więc czemu nie możemy siedzieć w hotelu i się wylegiwać? E, dobra, nieważne, nie wiem. A tam jeszcze są te takie flagi z wczoraj, z tego święta ich tam czy coś. Nieważne. E, jest tu jakiś river. Czy coś. Um, idziemy, zobaczymy, czy jest. No i pokażę wam, jak będzie. Jak jej nie znajdziemy, to też wam pokażę, albo powiem, że nie znaleźliśmy. Jakiegoś pana przechodnia spytaliśmy, gdzie to jest i w sumie nadal nie wiemy, ale idziemy gdzieś tam. Tak więc no, zobaczymy. Idziemy dalej. U. Znaleźliśmy river, tam jest ta river, zaraz do niej podejdziemy. Ale najpierw jest tutaj też taki bardzo mały bazarek. Yy, czy jest coś ciekawego? Nie wiem, jakieś lalki, poszyte, jakieś bransoletki, jedzenie, wisiorki, coś. Hmm. Jeszcze nic nadzwyczajnego. Hmm. Hmm. Nic już taki bardzo mały. A tu już dochodzimy do tej river. Nie wiem, czy to o tą river chodziło, ale nie wiem, gdzie miała być inna rzeka tutaj, więc ładna woda, taka zielona. W sensie nie wiem. Jak mi to ładnie wygląda nawet. Rzeka za widać. Ziarna, kurde.
Tutaj Kasia, nie? Bo tu nie przejdziesz.
I ładnie wygląda. Statki.
Trochę ropą wali, nie?
Czekaj,
To mój brat fotograf. Wypina dupsko. Z ziemi. Bambus. Taka zielona woda, widzicie, ładna taka, mi się podoba. Tam po drugiej stronie też coś jest, może tam pójść. Ale nie wiem w sumie. Dlatego idziemy na razie prosto. Nie, nie wiem, zobaczymy, czy będzie coś dalej, a tak ta rzeka, no nie, nie najgorzej. Ale no. Widzowie, obecnie jesteśmy na moście. Na moście, na tej rzece, którą wam przed chwilą pokazywałem. I w sumie nie wiem, no rzeka jak rzeka, szczerze. Nic wyjątkowego tu nie ma. Make me ready. Tak to wygląda mniej więcej, wam powiem. Nic nadzwyczajnego. Dobra widzowie. Teoretycznie dotarliśmy do tego Side, tego miasta. Eee, tu ma być świątynia Apollina i amfiteatr, ale nawigacja nam pokazała jeszcze półtorej kilometra, że tu jakiś inny parking czy coś. Już dużo osób się tu zatrzymywało. To my też się zatrzymaliśmy i w sumie nie wiemy, czy to tu, czy za półtorej kilometra. Czekamy. Jest na pewno bardzo gorąco. No, w sensie dwadzieścia sześć stopni Celsjusza. Wydawało mi się, że jest cieplej. W sensie odczuwalnie wydaje mi się, że jest cieplej niż... Serio jest, bo a, a czasem to było, nie wiem, trzydzieści pięć, czterdzieści chyba w pewnym momencie. Najcieplejszym nie było chyba czterdzieści jeden. To była podobna temperatura odczuwalna jak dzisiaj. W sensie tak mi się wydaje przynajmniej. Więc niby tylko dwadzieścia sześć, więc no. A tak to nie wiem, czy to jest ten amfiteatr, czy nie. Zobaczymy. Jakoś tam znajdziemy, pokażę wam. Dobra widzowie, ogólnie jesteśmy tam gdzieś, w sumie nawet nie wiem gdzie. W tym Side, ale nie wiem gdzie dokładnie. I pojedziemy gdzieś taką ciuchcią, ale też nie mam pojęcia dokąd. Więc zobaczymy. Jedziemy sobie tą ciuchcią. Po, po drodze mijamy takie coś. Ruiny jakieś. Ogólnie bardzo to nie było. Bardzo się.
Tu jakieś ten... Machają drugiej ciuchci. I to auto jeżdżą. O, tu jakiś ten, nie wiem. Tu mijamy jakieś słupy. Ogólnie bardzo tanie to było, gdyż niecałe dwa euro za całą rodzinę, więc tak. Tam euro pięćdziesiąt chyba, czy sześćdziesiąt. A to, no to była ta świątynia Apollina, tam jest ten amfiteatr, o którym mówiłem, już się mylę, nie wiem. Tu są jakieś te. Jadą, jadą mi się, la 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 la, śmieją się też. Dobra, jedziemy. Tu mamy wielkie słupy. Taksówka nawet wjechała. O, wyprzedzają nas autostrady. Chamy, świnie i prostaki. O, mm. Tu są jakieś ruiny starożytne. To, tam gdzie jesteśmy, idziemy po drugiej stronie, ale nie, po drugiej stronie są tylko ściany i wszyscy patrzą się w tą stronę. Szybka Hiszpanii. Tu kolejna taksówka. Tu kolejne ruiny. Ciekawe, dokąd to jedzie. Trzydziestolecie ruin? Ty, a, tam się można wejść się do tych ruin tam. To jest chyba ten amfiteatr. Tak mi się zdaje. Taka taksówka. Podobny kolor wagonika. No cóż. No i to byłoby na tyle. Wysiadka. Wysiadka, wysiadka. Oczywiście wejście na, na płatno.
Anne, bize de birazcık bakayım mı bir şeyler var mı?
Ogólnie wiem, że wy już pierwszy moment widzieliście podczas jazdy, ale to był początek, tam startowaliśmy, ja zacząłem nagrywać, więc macie całą trasę, jaką przebyliśmy. W sumie ci, co byli po drugiej stronie, mieli tak trochę lipnie, bo tam nic nie było widać, tylko na naszej było. A wam jak się podobało? Dajcie znać w komentarzu. W drodze do świątyni Apollina natrafiliśmy na takie coś. Wiesz, i tu jest bardzo ładnie, nie wiem, kapliczka czy co to jest.
No ładnie, ładnie, nie powiem, że nie. Tam, tam, tam można wejść. Tu jest mój brat. Tam można wejść. Tu nadal mój brat. A tu i tak można wejść, a tu nadal jest mój brat. Weszliśmy tutaj do środka. Tylko w stópkach można. Nie wiem, co to jest. Fajnie jest. No. Ładne na suficie. Tam przemówienie jakieś było. Ciekawe, czy wczoraj tę imprezę. Odkurzacz nawet. I tablica. Ciekawie. Ładnie jest, tylko że... Ale fajne uczucie, taki miękki dywan. Ja z tym bandażem. Stółki. Nawet książka. Fajnie, fajnie.
Ale tu śmierdzi.
Nie powiem, że nie. Jak idziemy dalej, mamy takie oto piękne mury i co ciekawe, w tych murach, tam dalej też są, tam są takie małe, zbudowano dom. Nie wiem, kto na to pozwolił w takim miejscu. <clears throat> Ale nie mi decydować o tym, co tu będzie. Więc są takie mury. Ciekawe nawet. Później nie wiem, czy zobaczymy ten amfiteatr, bo jest on płatny. Przez co no, rodzice nie są zbyt zmotywowani, żeby tam pójść. Tu widać pod spodem? Nie widać. O, tu widać. No to więc tak. Idziemy i zobaczymy, co jest dalej. Doszliśmy do morza. Piękne morze. Ładna knajpka z ładnym widokiem na pewno. Nie wiem, jak ceny gdzieś tu nie ma, ale <clears throat> sami do czegoś sobie tak na przykład tu. Albo gdzieś w cieniu. Ładnie, no. W końcu dotarliśmy do świątyni Apollina. Więc ta wielka budowla to jest jej część. To wszystko to była świątynia Boga muzyki i łucznictwa, który podróżował po świecie z swoimi siedmioma muzami.
No co?
To są szczątki jego świątyni.
No, duże.
O, tata, zegar!
Zegary słoneczne. Chyba. Co po zegarze łazisz? Amatorszczyzna. Mówisz do niego, on nadal swoje. Ech, to dzisiejsza młodzież to są szczątki różnych rzeczy. Takie tutaj. Widzicie, taki tutaj lew czy tygrys. Czy co to jest? Takie różne wzorki na skałkach przy morzu, piękne położenie. No, ładna świątynia, ładna. Wiem, były dwie rzeczy, świątynia Apollina i amfiteatr. Świątynię widzieliśmy. Amfiteatr jest tam, widać do siedzenia. Eee, zaraz pokażę wam go całego, nie jest widoczny. Mieliśmy wejść do środka, ale ostatecznie tego nie zrobiliśmy, gdyż za naszą całą rodzinę wyszłoby sześćdziesiąt euro, czyli ponad dwieście złotych i stwierdziliśmy, że się nie opłaca. Tu jest teraz to, gdzie jechaliśmy. O, nie wam trochę pokażę. I zaraz wam spróbuję pokazać ten amfiteatr, żeby lepiej było go widać. O. Siup. A, B, C. O! Widzicie to? Amfiteatr. Piękny amfiteatr. No robi wrażenie, ale za drogo. Za drogo po prostu. Dobra, widzowie. piętnasta dziesięć lokalnego czasu. To jest chyba ostatnia rzecz, jaką dziś zwiedzimy. Byliśmy no, nad tymi wodospadami, nad tą rzeką. Świątynia Apollina. I teraz jesteśmy w centrum Side. Szczerze nie wiem, co to jest. Jakieś restauracje i sklepiki bazarowe. To żadnego bazaru nie ma. Więc zobaczymy, co to jest. Więc zobaczymy. Teraz się zatrzymaliśmy w jakiejś kawiarni, ale okazuje się, że nie ma dobrego ekspresu. Jeśli chodzi o ekspres, mój to jest bardzo wymagający. Ja próbuję robić nam z kebaba, gdyż jesteśmy w kraju kebaba. Nie jedliśmy jeszcze żadnego kebaba. No i zobaczę, że po prostu nie wiem, co... Nie wiem w sumie, co my tu mamy robić. Dlatego, że... No... Nie ma tu żadnego bazarku, żeby pójść. No dzisiaj na każdym bazarku jest to samo praktycznie. Nie widać tu żadnych ciekawych rzeczy, tylko domy. Zobaczymy, jak będzie coś ciekawego, to dam znać.
Yo widzowie, ogólnie jesteśmy już w hotelu, jest wieczór i postanowiłem, że ca- przez cały ten film będę odbijał piłeczką ping-pongową, zobaczymy, czy mi się to uda. Już kiedyś byłem w tym naprawdę giga dobry, a teraz już dawno nie grałem, więc nie wiem. Mój rekord tam chyba tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery czy pięćdziesiąt pięć, tak mi się zdaje. Ale to nie jestem pewien. Dobra, chciałem jeszcze liczyć do tego, ale nie jest... Nie do końca... W sensie jestem w stanie odbijać i, i nagrywać i chodzić, ale już jeszcze liczyć mi nie był w stanie, to już za dużo. W każdym razie jesteśmy w hotelu. Nie było nic ciekawego w tym centrum, jak się okazało. Tam już nic nie było, miało być jakieś stare miasto, w sensie, że to miało być takie stare miasto. Tam miało być fajnie, mieliśmy sobie pochodzić i zobaczyć, jak to jest, ale okazało się, że to jest zwykłe miasto, tam nic nie było kompletnie. Więc zatrzymaliśmy się na jakieś kawę, czy tam na piwo, nie wiem, co tam sobie starzy wzięli. No i wracaliśmy, nie? Później wróciliśmy, to się umyliśmy, kolacja, więc nie było czasu i teraz nagrywam, więc co dzisiaj zwiedziliśmy? Dzisiaj zwiedziliśmy wodospady na początku. E, później e, no świątynia Apollina. A jeszcze chyba było coś pomiędzy. Czekajcie, bo teraz zapomniałem. W sensie skupiam się na ping-pongu bardziej niż na tym, co robiliśmy. E, no, nie no, ale ogólnie dzień udany. Miało być niby więcej chodzenia niż wczoraj, a było ogólnie mniej. Mimo, że tego nie spędzi-, że nie spędziliśmy kilku godzin na bazarku. Ale ogólnie co piątek jest u nas bazarek, ten co wam pokazywałem chyba. Gdzie sobie tą bluzkę z krzyżem kupiłem, zresztą co mam teraz off-white. Um, no i ona jest co piątek ten bazarek tutaj. Więc jutro najprawdopodobniej tam pójdziemy, bo musimy jeszcze parę rzeczy kupić. Eee, no. Więc nie wiem, no. No tak jest. To chyba tyle, bo dzisiaj już nic nie będzie. Jeśli się wydarzy, to wam nagram. Ale tego bym się nie spodziewał. Także na razie. Dobra, widzowie, to tyle dzisiaj o dziesiąty dzień. Nie! Dobra, było jedno odbicie od ziemi, więc uznajmy, że lecimy dalej, bo to było takie, że wiecie, że tak spadło i gramy dalej, więc no już drugi raz teraz, ale teraz to było celowo. A wtedy zamiast w paletkę trafiłem w palec. Już tak odbiło dziwnie. Ale <laughs> ale nie wiem, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, nie dekoncentrujemy się. Także no, ogólnie dzień można uznać za udany. E, No tak więc to tyle, jeśli chodzi o dziesiąty dzień wakacyjnych vlogów Persivala. Ej kurde, ale teraz jak tak mówię, że to już jest dziesiąty dzień, to ja sobie uświadamiam, że za cztery dni wracamy. O Jezu, znowu prawie mi uciekła. Że ja sobie uświadomiłem, że za tam, nie wiem, bo chyba piątego wracamy? Czy czwartego? Nie wiem. W każdym razie wiem, że dwa tygodnie tam. To się nie wiem, czy czternaście dni, czy piętnaście z wylotem. Jakoś tak. Ale to uświadamia mi. No tak, w sumie my musimy stać o drugiej, bo mamy ogólnie wylot mamy o siódmej. W Polsce będziemy po dziewiątej. Powinniśmy być chyba, że będą jakieś opóźnienia najprawdopodobniej będą, bo często są. Ale to tam wątpię, żeby jakieś duże, no nie wiem, maks pół godziny mi się wydaje. Choć kiedyś czekaliśmy chyba godzinę czy dwie, bo coś była jakaś awaria z cysterną od paliwa. Nie było paliwa w samolocie chyba z... Nie, drugi raz spadło w tym samym miejscu. Wyobraźcie sobie, że ja chodzę tak w kółko. Ja sobie chodzę po mostach normalnie, bo są takie mostki na tych basenach. To chyba wam pokazywałem. Ja chodzę normalnie po tych mostkach, mi nie spada i drugi raz mniej więcej w tym samym miejscu mi spadło. Nieważne. No tak więc mamy o siódmej samolot. O około po dziewiątej w Polsce. Mm, w sensie jakby na upartego na przykład jakbym na dziesiątą czy jedenastą miał szkołę, to bym zdążył, nie? Więc <laughs> nie no, raczej już nie pójdziemy. Ale lepiej, żebym miał na ósmą i tak mimo wszystko, że na siódmą, na którą ja tam będę miał, nie wiem. Bo gdyż plan zostanie podany na rozpoczęcie, a mnie wtedy nie będzie w szkole S. Yy. No także wstałem, nie wiem. Stary mówi coś tam, że o drugiej, ale mi się wydaje, że jakoś aż tak nie. Bo ile mamy? Półtorej czy dwie godziny? Nie wiem, tam pomiędzy godzina a dwie autobusem, nie pamiętam dokładnie ile. To uznajmy w najgorszym wypadku dwie, no spoko. No to... Dobra, no to o szóstej byśmy musieli być na tym. No to czwarta wyjazd z hotelu. No to tak trzecia trzydzieści czy tam czterdzieści pięć zbiórka. No tak około... No to faktycznie może druga, nie no. Mimo bardziej tak w pół do trzeciej, trzecia staniemy. Wystarczy. No i tak. Dobra widzowie. Spadło raz celowo, jak wam pokazywałem. Raz, nie, dwa razy przypadkowo spadło. I raz celowo, jak wam pokazywałem, jak mi spadło przypadkowo. Także trzy razy spadło. A gdybym się skupiał tylko na P R, to tam pewnie mógł bez końca, bo już tak robiłem kiedyś. I przegrałem dlatego, że już tyle razy tą piłeczką odbijałem, że już mi się zaczęła na tyle migać pomiędzy oczami, że już kurde jej nie widziałem.
A jakoś tak robiłem. Ale no, to tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzowie, trzymajcie się ciepło. Były prośby, żebym nagrał moją poranną rutynę, więc najprawdopodobniej jutro ją nagram. Także trzymajcie się ciepło, widzowie. To tyle jeśli chodzi o dzisiejszy dzień wakacyjny vlogu Persivala. Zostawcie subika, łapeczkę w górę, komentarz. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Dobra, nie mam jak zatrzymać ten. Ale teraz już cześć!